Życie w średniowiecznym zamku było wspaniałe, o ile było się królem. Ciepłe ogniska, pieczone mięsa, ludzie kłaniający się na każdym kroku. Ale dla wszystkich pozbawionych korony lub tronu życie zamkowe było zimne, ciasne i pełne ciężkiej pracy. Przyjrzyjmy się, z czym musieli się mierzyć. Zacznijmy od tych w klejnotach i aksamicie. Nieszczęsne damy dworu spędzały dni owinięte w ubrania, które sprawiały, że nowoczesne narzędzia tortur wydawałyby się wygodne. Każdego ranka służące zapinały im ciasne gorsety, które przemieszczały narządy wewnętrzne. Potem przychodziły warstwy, nie dwie czy trzy, ale często pięć lub więcej elementów odzieży, ważących łącznie do 23 kg. Prawdziwy koszmar stroju treningowego. Codziennie, bez prysznica. Latem nie było lepiej. Chłopi mogli przynajmniej nosić lżejsze ubrania, ale damy tkwiły w duszących warstwach. Zapisy wskazują, że kilka dam dworu zemdlało podczas szczególnie gorących uczt w XIV wieku. Jedna francuska szlachcianka narzekała w swoim dzienniku, że w lipcu tonę we własnym pocie pod aksamitem, który pali jak ogień piekielny. Ich codzienne zajęcia nie były lepsze od garderoby. Długie godziny spędzały na nauce umiejętności bez większej wartości praktycznej. Haftowanie złotą nicią, gra na lutni z odpowiednim ułożeniem palców i zapamiętywanie setek modlitw po łacinie, języku, którego często nie rozumiały. Ich edukacja przygotowywała je tylko do jednego – bycia ozdobą i posłuszną. Większość dam zamkowych nie potrafiła czytać poza podstawowymi modlitwami. Nie znała się na finansach i na pewno nie wybierała sobie męża. Małżeństwa były aranżowane, gdy dziewczynki miały zaledwie 7 lat, a ślub odbywał się, gdy kończyły 12 lub 13. Trudno mówić o dzieciństwie, gdy poznaje się przyszłego męża, mając w ręku lalki. O wolności nie było mowy. Dama mogła opuszczać swoje pomieszczenia tylko za pozwoleniem, z eskortą strażników i odpowiednim okryciem. Dni spędzała w solarze, nieco mniej przewiewnym pokoju, szyjąc przy słabym świetle, aż oczy odmawiały posłuszeństwa. Wiele kobiet nabawiło się złej postawy i osłabienia wzroku przed trzydziestką. Najważniejszym zadaniem było rodzenie dzieci, a najlepiej synów. Średniowieczne traktaty medyczne obwiniały kobiety za wszelkie problemy z płodnością. Jedna porada mówiła, by kobieta niezdolna do poczęcia spożywała dziwne mikstury, jak sproszkowana macica królika i zmielone poroże jelenia. Jeśli rodziła tylko córki, najwyraźniej nie starała się wystarczająco. Dama mogła mieć klejnoty i służące, ale żyła w więzieniu oczekiwań, dyskomfortu i nudy. Jej złote łańcuchy wiązały równie mocno jak żelazne. Bycie na szczycie zamkowej hierarchii oznaczało jedynie najładniejszą klatkę z najlepszym widokiem na cudze cierpienie.
Podczas gdy liczyła setny ściek w solarze, inni mieszkańcy zamku również przeżywali swoje własne wersje średniowiecznego koszmaru. Służba kuchenna w zamku doświadczała szczególnego rodzaju piekła. Ich dzień zaczynał się długo przed wschodem słońca, kiedy większość mieszkańców jeszcze chrapała. Już o 4:00 nad ranem nosili drewno, rozpalali ognie i przygotowywali się na niekończące się kulinarne wymagania dnia. Kuchnie zamkowe były właściwie zagrożeniem pożarowym. Często znajdowały się z dala od głównej sali, by zmniejszyć ryzyko pożaru. Te duszne pomieszczenia miały wiele palenisk płonących bez przerwy, podnosząc temperaturę do ponad 40 stopni Celsjusza. Jedynie kucharze nie potrzebowali dodatkowych warstw zimą, praktycznie gotowali się razem z jedzeniem. Praca nie miała końca. Śniadania, obiady, kolacje i nieskończone przekąski dla szlachty, która mogła zapragnąć pieczonego pawia o północy. Zapisy z XIV wieku pokazują, że duże zamkowe kuchnie obsługiwały nawet 500 osób dziennie, co wymagało przygotowania dziesiątek różnych potraw na każdy posiłek. Jeden angielski zamek zużywał w tydzień ponad 2000 bochenków chleba i 23 beczki piwa. Poparzenia, skaleczenia i urazy były na porządku dziennym. Kamienne podłogi śliskie od tłuszczu sprawiały, że upadki były częste. Ciężkie garnki ważyły nawet 18 kg, a ich upuszczenie oznaczało bałagan i lanie. Średniowieczne narzędzia kuchenne obejmowały ogromne haki do mięsa, ostre tasaki i rożna wystarczająco duże, by nadziać całego jelenia. Zapachy były wyjątkową torturą. Gnijące mięso, psujące się warzywa i dym towarzyszyły kucharzom każdego dnia. Wentylacja prawie nie istniała, więc służba oddychała dymem aż do pieczenia w płucach i łzawienia oczu. Ich ubrania tak przesiąkały smrodem, że nie mogli przechodzić przez pewne części zamku. Jakby szlachta mogła umrzeć od zapachu plebsu. Najokrutniejsze było to, że kucharze rzadko mieli okazję spróbować potraw, które przygotowywali. Jedli resztki, przypalone skórki i najtańsze składniki, podczas gdy dla lorda piekli egzotyczne ptaki nadziewane przyprawami. Ich własne posiłki to rozwodniona owsianka i czerstwy chleb. Jeden zapis mówi o chłopcach kuchennych walczących o kości po uczcie szlachty, by wyssać z nich resztki szpiku. Ich ręce były na stałe zabarwione, skóra poparzona, a plecy zgięte od godzin mieszania, krojenia i noszenia. A gdy szlachta narzekała, że potrawy są zasłone lub zbyt mało wyrafinowane, zgadnij, kto obrywał. Choć kuchnia była dymnym piekłem niekończącej się pracy, przynajmniej ci służący wiedzieli, jaka jest ich rola. Ich cierpienie było proste. Inni mieszkańcy zamku zmagali się z bardziej skomplikowanymi zasadami średniowiecznego życia. Nikt nie miał gorzej niż młodzi pazie. O dzieciństwie mogli zapomnieć. Dla chłopców z dobrych domów dorastanie oznaczało wysłanie do zamku innego pana w wieku 7 lat. Dzieci w tym wieku we współczesnym świecie tracą mleczne zęby i uczą się mnożenia. Średniowieczne dzieci traciły rodziny i uczyły się służby.
Dzień zaczynał się brutalnie wcześnie. Pazie wstawali przed świtem, by przygotować ubrania pana, czyścić buty i nosić wodę. Spali często na cienkich matach na korytarzach lub w przedsionkach. Zimową porą pazie spali stłoczeni razem, by się ogrzać, czasem na zmianę pilnując ognia. Trening był surowy i nieustanny. Musieli opanować etykietę stołu, nauczyć się serwowania posiłków bez rozlewania i zapamiętać złożone zasady dworskiego zachowania. Jeden błąd, jak nalanie wina lewą ręką zamiast prawą, mógł skutkować uderzeniem, które dziś kwalifikowałoby się jako przemoc wobec dziecka. Edukacja obejmowała także przygotowanie do przyszłej roli rycerza, jazdę konną, walkę mieczem i zapasy. Wielu doznawało poważnych kontuzji. Zapiski z jednego francuskiego zamku odnotowują 3 złamane ręce, 2 pęknięcia czaszki i niezliczone siniaki wśród paziów w ciągu jednego roku. To nie były wypadki na placu zabaw. Uważano je za konieczne hartowanie ducha. Pazie byli także wykorzystywani jako szpiedzy. Panowie wysyłali ich, by podsłuchiwali rozmowy lub przekazywali tajne wiadomości. Mały wzrost czynił ich idealnymi do skrytego przemieszczania się po korytarzach. Ale jeśli zostali złapani, wszyscy ponosili karę, a średniowieczne kary były wyjątkowo pomysłowe w swojej okrutności. Jedzenie było kolejnym źródłem cierpień. Pazie jedli jako ostatni, dostając resztki po rycerzach i szlachcie. Często musieli stać podczas posiłków, obserwując, jak inni ucztują, podczas gdy ich żołądki burczały. Nic tak nie kształtuje charakteru, jak patrzenie, jak tłusty lord objada się pieczoną gęsią, czekając na pozwolenie na zjedzenie suchego chleba. Tęsknota za domem była przytłaczająca. Wielu paziów płakało nocami w pierwszych miesiącach rozłąki. Listy od rodzin były rzadkie, wizyty jeszcze rzadsze. Niektórzy nie widywali bliskich przez całe lata. Około 1 na 5 paziów nie kończył szkolenia. Uciekali, chorowali albo ginęli w wypadkach. Najzdolniejsi zostawali giermkami. Awans, który obiecywał prestiż, ale przynosił głównie nowe obowiązki. Im wyżej się wspinało po szczeblach zamkowej hierarchii, tym bardziej wyrafinowane stawały się problemy, a na szczycie czekali rycerze, zawód pełen mitów i chwały, lecz w rzeczywistości daleki od ideału. Ich słynna zbroja płytowa ważyła od 20 do 27 kg, jakby nosić siedmiolatka przywiązanego do ciała przez cały dzień. Letnie bitwy były szczególnie brutalne. Rycerze pocili się tak bardzo, że potrafili stracić do 7 litrów wody w jednej walce. Wielu mdlało nie od ran, lecz od przegrzania. Jeden traktat medyczny zalecał polewanie głowy rycerza zimną wodą przed bitwą, nie dla błogosławieństwa, lecz by nie ugotował się we własnej zbroi. Rycerze nie umierali w walce, oni się w niej powoli gotowali, jak średniowieczne homary. A na tym nie kończyły się ich cierpienia. Otarte miejsca były ich stałym towarzyszem. Nosili pod zbroją grube, pikowane kaftany, zwane aketonem lub gambesonem, które miały chronić skórę przed metalem.
Ale po godzinach jazdy i walki te kaftany zamieniały się w przesiąknięte potem narzędzia tortur, powodując bolesne otarcia, które łatwo się zakażały. Trening rycerski był zobowiązaniem na całe życie. Zaczynał się około 7. roku życia jako paź, potem jako giermek w wieku nastoletnim, aż wreszcie następowała ceremonia pasowania, zwykle około dwudziestki. Do czasu osiągnięcia rycerskiego tytułu mężczyzna miał już za sobą ponad połowę życia spędzonego na przygotowaniach. Badania archeologiczne szczątków rycerzy wykazują charakterystyczne deformacje kości spowodowane latami ćwiczeń z mieczem i jazdy konnej, ich ciała dosłownie ukształtowane przez zawód. Rycerz był właściwie średniowiecznym żołnierzem w stanie wiecznej gotowości. Gdy pan wzywał, musiał rzucić wszystko i walczyć, nawet w wojnach, których nie rozumiał lub nie popierał. Historyczne źródła pokazują, że wielu rycerzy popadało w ogromne długi, próbując sprostać swoim obowiązkom militarnym. Wyposażenie rycerskie mogło kosztować tyle, co mały dom w dzisiejszych czasach, a wszystko to z własnej kieszeni. Turnieje, zwłaszcza rycerskie pojedynki na kopie, choć pełne splendoru, były śmiertelnie poważne. Kopy były zaprojektowane tak, by łamały się przy uderzeniu, zmniejszając ryzyko śmierci, ale zgony i tak były częste. Zapiski medyczne z turniejów mówią o okropnych urazach: złamane karky, przebite płuca, zmiażdżone szczęki. Nawet zwycięzcy często schodzili z areny z wstrząsami mózgu, które dziś wykluczyłyby sportowca z całego sezonu. Średnia długość kariery zawodowego turniejowego rycerza była porównywalna do życia jętki jednodniówki, jeśli miał szczęście. Kodeks rycerski narzucał niemożliwe standardy. Rycerz miał być jednocześnie zaciekłym wojownikiem i delikatnym zalotnikiem, wiernym sługą pana i obrońcą słabych, bezwzględnym w walce i miłosiernym wobec pokonanych. Te sprzeczności doprowadzały wielu do kryzysów. Średniowieczna literatura pełna jest rycerzy wątpiących w swoje powołanie i cierpiących na coś, co dziś nazwalibyśmy zespołem stresu pourazowego. Podczas gdy rycerze walczyli o honor i chwałę, ktoś musiał zajmować się mniej chwalebnymi, ale absolutnie niezbędnymi sprawami. Pilnowaniem, by zamek nie popadł w ruinę lub nie został zdobyty we śnie. Poznaj konstabla, średniowiecznego odpowiednika zarządcy budynku, szefa ochrony i skrzynki skarg w jednym nieszczęsnym pakiecie. Podczas gdy rycerze ruszali ku chwale, konstabl zostawał, by zmagać się z bez końca trwającą, niewdzięczną pracą, która miała zagwarantować, że zamek nie zawali się ani nie zostanie podbity. Dla niego dzień nie kończył się nigdy, od świtu do zmierzchu, raczej od zmierzchu do zmierzchu. Odpowiadał za organizację zmian straży, stan murów, zapasy żywności i sprawność uzbrojenia. Zapisy z jednego angielskiego zamku pokazują, że konstabl miał obowiązek dwa razy dziennie obchodzić cały obwód zamku, ponad 3 kilometry, często w fatalnej pogodzie.
Bezpieczeństwo było jego największym koszmarem. Naruszenie obrony oznaczało nie tylko porażkę zawodową, mogło skończyć się śmiercią wszystkich wewnątrz. Konstabl sprawdzał każdy posterunek, nadzorował podnoszenie i opuszczanie mostów zwodzonych i osobiście nosił klucze do najważniejszych bram i drzwi. Jeden tekst zalecał, by konstabl spał z kluczami przywiązanymi do nadgarstków. Nic tak nie sprzyja spokojnemu snu jak kilogram żelaza uderzający cię po twarzy każdej nocy. Jeśli cokolwiek poszło źle, od przeciekającego dachu po atak wroga, konstabl był winien. Nieskończona lista zadań obejmowała także inspekcję zapasów, przesłuchiwanie podejrzanych gości i rozstrzyganie sporów wśród służby. Egzekwował prawo lorda w obrębie zamku, co oznaczało nakładanie kar i grzywien, sposób pewny, by zyskać wrogów. Źródła pokazują, że konstablowie byli zaraz po poborcach podatkowych najczęściej adresatami gróźb śmierci od wściekłych chłopów. Ich miejsce w hierarchii było niejasne, zbyt mało szlachetne, by jadać z lordem, ale zbyt wysokie, by przesiadywać z pospólstwem. Mieszkali zwykle w małych izbach przy wejściach lub zbrojowniach, dogodnych dla pracy, fatalnych dla snu. Średnio konstabl wytrzymywał na stanowisku 4 do 6 lat, po czym prosił o zwolnienie z powodu stresu, wyczerpania lub niekończących się skarg. Najgorsze jednak było podważanie jego decyzji przez przełożonych. Lordowie ignorowali polecenia konstabla, a potem obarczali go winą za skutki. Rycerze omijali protokoły bezpieczeństwa, po czym zrzucali winę na konstabla, gdy coś szło źle. Służba ignorowała harmonogramy napraw, po czym narzekała na awarię. Przynajmniej konstabl miał własny pokój. W przeciwieństwie do tych, którzy trafiali do najbardziej ponurego miejsca zamku, lochów. Ciemność w zamkach miała wiele znaczeń, ale żadne nie było tak dosłowne jak życie w lochach. Nie przypominały one schludnych cel z filmów. Często były to dawne magazyny, wyschnięte studnie lub wykopane jamy stworzone, by uprzykrzyć życie. Za co można było tam trafić? Praktycznie za wszystko. Długi były częstym powodem. Nie spłaciłeś należności. Trafiałeś do lochu, aż twoja rodzina zebrała odpowiednią kwotę. Spór z lokalnym lordem, kilka miesięcy w ciemności, oskarżenie o kradzież bez dowodów. Witamy w lochu. Średniowieczna sprawiedliwość nie uznawała zasady domniemania niewinności. Raczej winny, dopóki się nie przyznasz lub nie umrzesz. Warunki fizyczne były nieludzkie. Większość lochów nie miała okien, światła ani ogrzewania. Kamienne ściany były wiecznie wilgotne, sprzyjając rozwojowi pleśni i chorób.
Podłogi to zazwyczaj ubita ziemia nasiąknięta odchodami poprzednich więźniów. Sprzątanie polegało czasem na wrzuceniu słomy, nie dla komfortu, lecz by wchłaniała nieczystości i ograniczała smród, który mógł sięgnąć wyższych pięter. O spaniu nie było mowy. Zamożniejsi mogli zapłacić za siennik, reszta spała na zimnej ziemi. Szczury były stałymi towarzyszami, śmiałe na tyle, by obgryzać śpiących więźniów. Jeden zapis opisuje, jak osadzeni wiązali włosy, by gryzonie nie zjadały ich podczas snu. Jedzenie przychodziło nieregularnie i było ledwie zjadliwe. W wielu zamkach karmienie więźniów nie należało do obowiązków lorda. Rodzina musiała dostarczać jedzenie lub płacić strażnikom. Bez rodziny lub pieniędzy można było liczyć jedynie na kromkę chleba i wodę co kilka dni. Średni czas pobytu, 3 miesiące, skutkował utratą 10 do 15 kg. Opieka medyczna nie istniała. Skaleczyłeś się o zardzewiały łańcuch? Miałeś gorączkę po brudnej wodzie? Trudno. Zakażenia były częstą przyczyną śmierci. Jeden tekst medyczny określał gorączkę lochową jako chorobę od oddychania powietrzem, w którym przebywało zbyt wiele nieumytych ciał. Lekarze odwiedzali więźniów tylko wtedy, gdy byli oni cennymi zakładnikami. Najgorsza była jednak tortura psychiczna. Całkowity brak czasu, kontaktu z ludźmi poza strażnikiem i niepewność, czy i kiedy nastąpi uwolnienie. Ciągła ciemność, kapanie wody i odgłosy życia zamku nad głową tworzyły koszmar, który łamał nawet najmocniejszych. W tym morzu cierpienia jedyną osobą z rzekomym kontaktem z miłosierdziem boskim był kapelan zamkowy. Ci mężowie boży znajdowali się w jednej z najdziwniejszych pozycji w systemie feudalnym. Mieli reprezentować władzę nieba, a jednocześnie całkowicie zależeli od ziemskich panów. Jeden kazanie przeciw obżarstwu mogło sprawić, że kapłan wylądował w lesie, głosząc kazania wiewiórkom. Ich dzień zaczynał się przed świtem od modlitw, prime o świcie, tercja przed południem, seksta w południe, nona po południu, nieszpory o zmierzchu i komplet przed snem. Kapłan pracował, zanim inni się budzili, i modlił się, gdy straż zmieniała wartę. Teoretycznie kapłani mieli moralne zwierzchnictwo nawet nad lordem zamku. W praktyce krytykowanie własnego żywiciela było ryzykowne. Znane są przypadki zwalniania kapelanów za upominanie szlachty z powodu niegodnego zachowania. Jeden angielski ksiądz został wyrzucony za zasugerowanie, że pan zamku pije zbyt dużo. Jego następca nauczył się przymykać oko, gdy wino lało się strumieniami. Woda święcona dla kaplicy, wino dla lorda, ślepota dla kapłana. Zakres obowiązków stale się rozszerzał. Oprócz codziennych modlitw, spowiedzi i komunii, kapłani musieli wykonywać szereg dziwacznych zadań, by zaspokoić religijne i przesądne potrzeby mieszkańców zamku.
Błogosławili miecze przed bitwą, tarcze przed turniejami, chleb przed pieczeniem, łóżka przed porodem i byli wzywani, by sprawdzić plamę pleśni na ścianie, która komuś przypominała twarz świętego. Najbardziej niewygodne były spowiedzi. Kapłani słyszeli wszystkie sekrety, skandale i grzechy, nie mogąc nic z tym zrobić ze względu na tajemnicę sakramentu. Jeden francuski rękopis wspomina księdza, który nabawił się tików nerwowych z powodu stresu związanego z tłumieniem tylu tajemnic. Byli terapeutami bez dyplomu, powiernikami bez wyboru, jedynymi, którzy mogliby uznać głuchotę za atut zawodowy. W czasach kryzysu oczekiwano od nich cudów. Gdy wybuchała choroba, mieli odwiedzać chorych mimo ryzyka. Gdy brakowało jedzenia, mieli tłumaczyć wolę Boga. Gdy bitwa kończyła się klęską, musieli uzasadniać boski plan. Zbyt wiele zgonów dzieci zimą, nieurodzaj latem. Kapłan musiał mieć odpowiedź. Chociaż dźwigali ciężar duchowy całej społeczności, przynajmniej nie musieli zmagać się z najbardziej obrzydliwą pracą w zamku, zawodem gong farmera. To nieszczęsny człowiek odpowiedzialny za usuwanie ludzkich odchodów z latryn i zbiorników. Średniowieczne toalety, zwane garderobami, to były otwory spuszczające nieczystości wzdłuż murów zamku lub do specjalnych jam. Po miesiącach lub latach ktoś musiał je wyczyścić. Do akcji wkraczał gong farmer, uzbrojony w łopatę, wiadra i mocny żołądek, czołgał się przez ciasne szyby kanalizacyjne, zbierając nocną glebę, jak uprzejmie nazywano odchody. Następnie wynosił je poza mury zamku. Średniowieczne zamki produkowały około 23 kg odchodów dziennie, co dawało tony materiału rocznie. Zaskakująco, praca ta była dobrze płatna, nie bez powodu. Gong farmerzy zarabiali nawet trzykrotnie więcej niż przeciętni robotnicy. Rady zawodowe brzmiały prosto. Zatkaj nos i myśl o pieniądzach. Pracowali głównie nocą, by ograniczyć smród dla reszty zamku i zazwyczaj umierali młodo na skutek kontaktu z chorobami. Bez nich jednak życie w zamku byłoby jeszcze bardziej nieznośne, niż było dla wszystkich uwięzionych w jego kamiennych murach.